Z zachodu nadciągały wojska amerykańskie i brytyjskie, a z nimi polskie, kanadyjskie i francuskie. 7 marca 1945 roku patrol amerykańskiej 9. Dywizji Pancernej dokonał ataku na most na Renie w miejscowości Remagen, tak niespodziewanego, że Niemcy nie zdążyli wysadzić mostu. Dzięki temu w następnych 24 godzinach Amerykanie przeprawili na wschodni brzeg Renu 8 tysięcy żołnierzy wraz z czołgami i działami samobieżnymi. 23 marca z nad rzeki ruszyła wielka aliancka ofensywa. Gęsta sieć dobrych dróg i płaski teren sprzyjały nacierającym wojskom. Droga do Berlina wydawała się stać otworem przed amerykańską 12. Grupą Armii, a jednak Amerykanie nie spieszyli się. Generał Dwight Eisenhower wydawał się bardziej zainteresowany uderzeniem w kierunku Alp. Uważał, że Niemcy utworzą tam silny ośrodek oporu. Premier Winston Churchill protestował przeciwko amerykańskim planom. Żądał, aby wojska anglo-amerykańskie jak najszybciej skierować na Berlin. Nie poparł go prezydent Roosevelt, a generał Eisenhower zdecydowanie odmówił zmiany planów, w których Alpy były ważniejsze niż stolica III Rzeszy.